Zadanie trzecie. W stożek wpisano kulę o objętości 36 pi. Promień podstawy stożka wynosi 5. Oblicz objętość stożka. No moi drodzy, widzimy, że tu mamy R równe 5. Zaznaczamy sobie te niektóre informacje. No i wiemy, że objętość kuli wynosi 36 pi. Czyli V kuli równa się 36 pi. Wzór na objętość kuli to 4 trzecie pi r do trzeciej równa się 36 pi. No to pi się nam skróci od razu. Całość pomnożymy przez 3 czwarte, aby otrzymać r do trzeciej równa się 36 razy 3 czwarte. 36 z czwórką się skróci do 9 i otrzymamy r do trzeciej równa się 27, skąd od razu otrzymujemy, że r równa się 3. No i teraz ja tutaj z lewej strony narysowałem dwa trójkąty, bo już podejrzewam, że tu jakieś podobieństwo będzie. Proszę zobaczyć, tu jest kąt alfa i to jest ten sam kąt alfa w dwóch trójkątach. Ten mniejszy trójkąt tutaj ma przyprostokątną, bo widzimy, że tu jest kąt prosty, tak tu jak i tu. To jest oczywiście podobieństwo na mocy cechy kąt-kąt. I mamy tutaj tak. O, D, W. To jest ten mniejszy trójkącik, tylko tak odwrócony. A tu mamy A, S, W. No i przyjrzyjmy się tym trójkątom. Co my tu wiemy? Wiemy, że tu jest R równe 3. A S wiemy, że to jest R duże równe 5. Co jeszcze wiemy? No wiemy, że tu mamy AW nieznany na razie. OW. Co to jest OW? No OW jest to H duże, czyli wysokość całego ostrosłupa, odjąć R małe, czyli 3. Widzimy? Bo to jest całe H duże. Czyli ta część górna od O do W to będzie H duże minus ten mały R, który mamy tutaj.
No, możemy się pokusić o jakąś proporcję. No, na pewno uda się taka proporcja. Proszę zobaczyć. AW do H minus 3 równa się 5, czyli R duże do R małego 3. No i w tym momencie mogę zamiast AW wpisać co? No efekt twierdzenia Pitagorasa. Proszę zobaczyć. Ja to może tutaj gdzieś napiszę. Z trójkąta prostokątnego ASW wynika na mocy twierdzenia Pitagorasa, że R duże kwadrat, czyli 5 kwadrat plus h kwadrat równa się AW kwadrat. Czyli pierwiastek z 5 kwadrat plus h kwadrat równa się AW. AW. No to wstawmy pierwiastek z 5 kwadrat dodać h kwadrat dzielone przez h minus 3 równa się 5 trzecich. No to widzimy, że jest to równanie z jedną niewiadomą. No to z tego wynika. Na krzyż przemnóżmy to. 5h odjąć 15 równa się 3 razy ten pierwiastek 5 kwadrat dodać h kwadrat. No cóż, trzeba podnieść to wszystko do kwadratu. Podnosimy. No i ile tutaj dostaniemy? 25h kwadrat, no bo stosuję wzór skróconego mnożenia, minus 2 razy 5h, to będzie 10h razy 15 i dodać 15 kwadrat, czyli 225, równa się 3 do kwadratu, czyli 9 razy, no i tu się pierwiastek anuluje, będzie 25 dodać h kwadrat. No jeszcze się troszeczkę zmieścimy tutaj. No to może tak, 25h kwadrat odjąć 10 razy 15 to jest 150h, dodać 225 równa się 9 razy 25 To jest 10 razy 25 byłoby 250, odjąć 1 25 to będzie 225. Dodać 9h kwadrat. Widzimy, że szczęśliwie wyrazy wolne się redukują. No i co nam zostanie? Przyjrzyjmy się. Przenieśmy wszystko na lewą stronę i będzie 25 odjąć 9h kwadrat, czyli będzie 16h kwadrat, odjąć 150h równa się 0. No to h przed nawias wyciągamy. H razy 16h minus 150 równa się 0, czyli otrzymamy h równe 0, no ale to z racji na treść zadania odpada. Mielibyśmy stożek jakiś zdegenerowany i otrzymamy 16h minus 150 równe 0, czyli 16h równe 150. Dzielimy całość przez 16 i dostajemy, że h równa się ile? No przez 2 będzie się to mogło 150 szesnastych, podzielimy to przez 2, będzie 75 ósmych. No to jak mamy h duże, no to już możemy obliczać objętość. V równa się 1 trzecia pi r kwadrat, czyli pi razy 5 do kwadratu, czyli 25, razy 75 ósmych. No, trójka z 75 się skróci do 25 i mamy 25 razy 25 to jest 625 pi dzielone przez 8. No i to będzie już nasza odpowiedź. Dziękuję.